Dzień dobry, witam Państwa w świątecznym wydaniu Kina Otwartego Online. Długo zastanawiałyśmy się, jaki film wybrać dla Państwa w ten szczególny miesiąc i zdecydowałyśmy ostatecznie, że nie będzie to kino o Mikołaju czy o reniferach, ani nawet o tym, że w święta wszyscy się w sobie zakochują. Wybrałyśmy film biograficzny, opowiadający kawałek życia pewnej niezwykłej kobiety, która na zawsze zmieniła nasze myślenie o literaturze dla dzieci. Młodość Astrid w reżyserii Pernille Fischer-Christensen.
Rullade fram i alldeles lagom fart för att man skulle kunna njuta av den vackra småländska naturen.
Du är lysande.
Astrid Lindgren nikomu nie trzeba przedstawiać. Myślę, że z tą autorką każdy miał chociaż bardzo przelotną historię, ale jestem ciekawa, która z książek, która z jej opowieści jest dla Państwa najważniejsza. Będziemy zobowiązane, jeżeli zostawicie Państwo w komentarzu przynajmniej tytuł. Dla mnie to jest Ronja, córka rozbójnika, ale też oczywiście Dzieci z Bullerbyn. O ile Astrid Lindgren nie trzeba przedstawiać, myślę, że warto przedstawić reżyserkę Pernille Fischer-Christensen, duńską twórczynię, która właściwie wchodziła w świat kina już pod dużym wpływem Larsa von Triera, czyli no, absolutnego guru duńskiego kina. I w takim duchu trochę powstał debiut Pernille. To zresztą moment, kiedy ja pierwszy raz spotkałam się z tą reżyserką, spotkałam jako widz oglądający jej film, kiedy właśnie ten debiutancki film o tytule Telenowela pokazywany był na moim ulubionym festiwalu w Berlinie i zdobył tam Srebrnego Niedźwiedzia. To, to się rzadko zdarza debiutantom, więc właściwie na samym początku został, dostał taki stempel jakości, który Pernille Fischer-Christensen towarzyszy do dziś. Telenowela była historią dziwnej relacji, relacji kobiety, która jest właścicielką salonu piękności i właśnie rozstała się z partnerem, i jej sąsiadki, która jest transwestytą oczekującym na operację zmiany płci i pogrążonym w depresji. Tę właścicielkę salonu zagrała magnetyczna Trine Dyrholm, duńska aktorka, którą Państwo również obejrzą w pewnej bardzo ważnej roli właśnie w Młodości Astrid. Ta nagroda berlińska i ta, to pochodzenie, to wy-, wywodzenie się gdzieś tam z kręgu wpływów Larsa von Triera było dla mnie od razu mm, wiadomością, że, że Młodość Astrid mm, Pernille Christensen nie będzie zwykłym kinem familijnym, które no, trochę zaokrągla każdą historię, ale że będzie to jakieś ciekawe spojrzenie. Ale posłuchajmy, co sama Pernille Fischer-Christensen ma do powiedzenia o swojej bohaterce.
I read, of course, Astrid Lindgren's books when I was a child. I grew up uh, partly in, in Småland, uh, which is also the area where Astrid Lindgren's books takes place. Uh, I would not have been the woman I am. Maybe I would not even have been a director uh, if not Pippi had been there. When I grew up, there were not so many uh, role models to look at as a girl, you know, and Pippi really represented an alternative to uh, Cinderella, like kind of the opposite <laughs> of Cinderella. I've never thought of Astrid as anything else but an old woman. She's like, in Sweden she's called a sagotant, which means a, a fairy tale aunt. And uh, someone quite not sexual and, you know, something maybe like a genius Übermensch, not really a human being.
Muszę się Państwu przyznać, że zawsze boję się filmów biograficznych. Często mówimy takie zdanie, że och, jego życie to właściwie gotowy scenariusz. I myślę, że idąc tym tropem wielu scenarzystów, a później wielu reżyserów, którzy za te scenariusze się biorą, idzie w ciemno i zamierza się na, na coś takiego jak opowiedzenie w, w historii filmowej, no, która rzadko miewa więcej niż trzy godziny, a, a, czy, a najczęściej jest jeszcze krótsza, opowiedzenia całego życia jakiejś ważnej postaci. Najczęściej dostajemy wtedy film, który jest po prostu przynudny, albo biografia opowiedzona jest po łebkach. Dostajemy na przykład te najważniejsze momenty z życia bohatera, ale przez to, że nie mamy jego codzienności, bo nie starczyło na nią miejsca, to niewiele wiemy o tym bohaterze, a jeśli niewiele o nim wiemy, no to tak już jest z opowieścią, że ten bohater niewiele nas obchodzi. Najważniejsze według mnie w kinie biograficznym jest znalezienie odpowiedniego kąta patrzenia, perspektywy. Po angielsku to nazywa się angle, czyli z jakiego miejsca patrzę na naszą postać, jak ją, co w niej widzę, co w niej widzę wyraźniej zatem, ale też wybrania takiego sposobu, jakim jest no, chociażby skupienie się na pewnym etapie. Pernille Christensen, opowiadając o Astrid Lindgren, skupia się na tym no, najbardziej według mnie magnetycznym okresie życia, jeśli chodzi o kino czy literaturę, czyli o wchodzeniu w dorosłość, o takich momentach, które nas formują jako człowieka, o tym przejściu przez bramę, za którą zostawiamy dzieciństwo, a którą wchodzimy w dorosłość. Astrid Lindgren wy-, wychowała się w takim obszarze, który nazywa się Smalandia w Szwecji.
Na farmie, to jest dość ważne, na farmie chłopskiej, w rodzinie takiej wielodzietnej, która się utrzymywała z uprawy roli, ale w rodzinie, która, i to widać w filmie, jest taką typowo chłopską rodziną protestancką. I, i ten protestancki mm, kontekst jest, jest w tym filmie niezwykle ważny. To jest rodzina, dla której najważniejsza jest ciężka praca i szacunek dla tradycji. To jest też rodzina dosyć szorstka, zwłaszcza jeśli chodzi o mamę Astrid, od który, o której sama autorka mówiła, że pamięta tylko jeden moment, kiedy matka ją przytuliła. Ten film jednak nie byłby tak dobry, gdyby nie znakomita Alba August, młoda, bardzo intrygująca aktorka, która już wcześniej młoda, bardzo intrygująca aktorka, którą Państwo możecie kojarzyć na przykład z serialu The Rain, serialu Netflixa. Alba dostała już, otrzymała takie wyróżnienie Shooting Star, które jest przyznawane, wręczane w trakcie festiwalu w Berlinie i wyróżnia tych aktorów europejskich, którym należy bacznie się przyglądać, którzy mają w sobie coś tak magnetycznego i intrygującego, że już na samym początku swojej kariery zapisali się w jakiś sposób na, na wielkim ekranie i August Alba do tych aktorów należy. A teraz posłuchajmy, co, co sama Alba August ma do powiedzenia o Astrid Lindgren.
For me, when I was when I was a kid, I couldn't like identify with all of these like Cinderellas that was in the cinema. So, so to me, to have Pippi as a figure, that was just like, okay, it's okay to not be like this Cinderella. It's it's okay to to feel weird and all this stuff. And Pippi was like, okay, it's it's okay to be who I am.
W tym świątecznym wydaniu tym bardziej mi Państwa brakuje. Już ponad pół roku spotykamy się w takim wydaniu online. Wierzę gorąco, że to się już niedługo zmieni. Kino nas potrzebuje i my potrzebujemy kina i to jest potrzeba nie dziesiąta, ale co najmniej druga. <laughs> Jeśli chodzi o potrzeby ludzkie i międzyludzkie. To będą wyjątkowe święta, bo nigdy wcześniej za naszego życia taka sytuacja światowej pandemii nie miała miejsca. Ale bardzo Państwa proszę i bardzo Wam tego życzę, żebyśmy nie napinali się, żebyśmy, że wystarczająco dobre święta będą właśnie wystarczająco dobre. Ten czas trzeba przetrzymać w bezpieczeństwie po to, żebyśmy mogli potem wrócić do tego wszystkiego, co najbardziej kochamy. I życzę Wam, żeby było po prostu miło. W imieniu moim i całej niesamowitej załogi Kina Otwartego, którą też przytulam, ściskam, bo, bo jesteście niesamowite i gratuluję Wam tego, że się nigdy nie poddajecie i wciąż myślicie do przodu. Więc myślmy do przodu, bądźmy dla siebie mili. Wesołych świąt. Do widzenia.